Siemano widzowie, z tej strony Glizda. Jak się odcinek spodoba, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na dole, żeby nie przegapić żadnych filmów. Przepraszam, że tak długo filmów nie było, ale po prostu miałem czas wolny. Przez to zrobiłem sobie przerwę, ale od teraz będę nagrywał filmy. Więc dzisiaj gramy w Brawl Stars z kolegą, hakerem. I też mamy swój kanał, ale będzie w opisie ten kanał i mój kanał, co rapuje. Więc jak się spodoba odcinek, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcja i jak chcecie, to udostępniajcie innym osobom. No i co? Dzisiaj zagramy sobie Brawl Starsa, zaproś mnie. Zapraszasz mnie?
Mhm.
Zaproś mnie, haker. Na jakie...
W sumie to jest ten tygrysek ten z innego kanału.
No, gram z Tygryskiem, moja siostra to jest Rani, a ja Balio. Mamy jeszcze inny kanał, ale ja nagrywam na Glizda nagrywam.
Czekaj. Zadzwonię do Rani.
Dobra.
No znowu ktoś mi na TikToku. Możecie wpadać też na mojego TikToka. Możecie wpadać i...
Dalej, bo zaczynam grać, ja już gram. Ty grasz?
Chwila. Dobra. Ja widzę.
Dobra, ja zaczynam grać i mam nadzieję, że wygramy. I przepraszam, jak będą takie dźwięki w tle, ale widzowie, przepraszam was bardzo.
To ja mogę wyciszyć Brawl Stars.
Nie, nie o to chodzi. Po prostu ja mogę mieć dźwięki.
Ja lubię grać tak na podgłosonym, bo... Widzowie, zostawcie też łapkę w górę i subika. To będę też się cieszył. Jeśli zostawicie tą łapkę chociaż.
Ach, nie udało się ich oszukać.
Okej. Idą do nas.
Idą widzowie, nie?
Nie widzowie, niestety, ale zabili ci.
Zabij go. Dobrze.
Mam piłkę.
No to tutaj.
Muszę iść tak od boku, bo strzela we mnie.
Podaj tutaj.
Podaj.
Trzeba ich zabić. To widzowie, nie jest takie łatwe grać w Brawl Stars. Myślałem, że
Strzeliłem gole 1-0 dla nas.
ty zginąłeś.
Nie no, co ty, nie zginąłem. Znaczy jak nie będzie słychać tego kolegi mojego, to ja gadam z kolegą, nie?
No.
Ach, 1-1.
Mam ulta, mam ulta.
To jest koszt do nich, ale na schodach będą.
A nie, już nie mam ulta.
Teraz.
Bo już go użyłem. Mam nadzieję, że to wygramy.
No chyba nie wiem.
Chowaj się, chowaj się. Wpadamy na nią z Bustera. Ją zaskoczyłem.
Uwaga, idę.
Się zdenerwowałem. Jest, wygraliśmy jeszcze.
Nice. TikToki mnie polubili, nie? TikToki przychodzą.
Idziemy jeszcze raz?
No możemy iść na zadymę jeszcze raz.
Dostałem złotą tabelę.
Jak się widzowie podoba film, to zostawcie łapkę w górę. Z subskrypcją oczywiście. Będą coraz lepsze filmy na zachętę.
Mówiłem już to przed chwilą.
Co?
Jeszcze mówiłem, żeby zostawili łapkę w górę i subka.
No trzeba je mówić widzom. Ja ich bardzo lubię ja bardzo lubię widzowie. Widzów. Znaczy widzów.
Mam ulta. Ja na przy bramce stoję. Uuu, mam ulta cały czas.
To dobrze, wygrywamy 1-0, strzeliłem gola.
Ja na piłkę zabiję.
Teraz. Dobrze.
Nie, niestety zabili mnie. I widzowie, jutro może pojawi się u mnie na kanale odcinek lub live nawet. Odcinek albo live się jutro na kanale u mnie pojawi. Zapraszam też do subskrybowania, bo ja robię bambuko tu.
No idź, strzelaj.
Hej, wygraliśmy, widzowie.
Wygraliśmy, nice.
Ja już nie idę trzeci raz.
Ja też.
Mogę pokazać widzom, ile mam pucharków nawet, bo muszę wziąć mam to.
No, pokażę wam, ile kolega ma pucharków.
Rysek.
No dobra, teraz nie powiem ci, jaką ma
Ma 1500 praków, jak było widać.
1583.
Jak tu... O, to ja tutaj zajdę.
To weź innego.
O tu.
Weź lepiej.
Haker 1567. Czemu duo? Na ZM. Dobra, możemy iść, ale przegramy.
Dawaj na duo. Bo musi być lepszą postać. Okej, mamy podobną do siebie postać.
Jak film się spodobał, to wiadomo, co trzeba zrobić. No i co?
Przychodzi do dyktatora.
No, trzeba chować sobie, wtedy nie widzą ich.
Ja jedę do tamtych dwóch skrzynek.
To ja idę tu.
Widzę jednego.
Już mam 5 tych perkopsów, czy coś tak.
Właśnie widzę, ja uciekam. Bo mnie zaatakował jeden. Wiesz, gdzie ja jestem? Ja ci mogę powiedzieć, gdzie ja jestem. Ja ci kurde powiem, jestem na drugim końcu.
Mnie gonią.
Serio, ja cię widzę. A mnie prawie zabili.
Ja już idę do ciebie. Spokojnie idę już. Biegnę ci na pomoc.
Proszę, dwóch na mnie. Potrzebuję wielkiej pomocy. Tutaj mnie zabili, ale może sobie dasz radę, nie?
No nie dałem jednak.
No to idziemy na zadymę.
No zadyma, mówiłem ci.
Plus jeden, może być.
Ja plus 2 mam.
Serio?
Ty na zadyma, mówiłem na zadyma, a ty. Ile? Już 7 minut nagrywam.
O nie!
Dalej.
Jak to szalkę?
Idź, ja lepiej gram. Widzowie, ja gram Szelką, a mój kolega gra Poco. I widzowie, mam nadzieję, że wygramy, że mam nadzieję, że trzymacie kciuki za nas. I zbiegnij z tą piłką. Nie bój się ich. Jak zginiesz, to zginiesz.
<laughs> Ja idę ci już pomóc.
Uratowałem ci
Dupę miałem.
przed bramką.
No mam ulta.
1-0 dla nas.
Ej, jakbyś chciał, to ja mogę cię uleczyć. Ja do ciebie już idę.
<laughs> Nie trafili, nie?
Ej, gdzieś ja miałem HP? Ej, ty zaraz wstałeś? <laughs> Ja poprawiłeś. Jak to wyglądało, nie?
No.
Idziesz, idziesz?
I mamy szansę na bramkę.
Ja idę walić do tych. Nie chcę, żebyś mnie zabili. Ból mól.
Zabij szybko. Wybij.
Ale dobra, 1-0.
Dam bluzkę uśmiechniętą. Śmieję się z nich. Śmieję się z nich, bo przegrali. Są gwiazdą gry.
Oni są nobami.
<laughs> No tak, są nobami.
Ja idę jeszcze raz. Ja jeszcze idę jeszcze raz.
To ostatnia runda, czy nie? Czy...
No.
Jeszcze ostatnia runda, bo skończę nagrywać. Możemy się grać potem, jak skończę nagrywać. Napiszę w komentarzu, czy ten.
Czy wam się podoba seria w ogóle?
Znaczy, się podobają takie serie.
Jeśli wam się podobają, no to piszcie w komentarzach. Czy byście chcieli grać też w inne gry?
Mają tego. No,
Uleczyłem cię.
no idzie.
A się widzowie spociłam. Dzisiaj na moim kanale też się pojawi w sumie filmik jakiś. Taki krótki film.
Idź. Nie bój się ich. Po prostu. Dobrze.
Miałem pół końcówkę HP.
Widziałem właśnie. Mam ulta, nie mają szans.
Miałem końcówkę.
Albo mają.
Jest 1-1. Będę miał zaraz ulta. Mam ulta, będę mógł się uleczyć. No. 10 sekund przed.
Wygraliśmy. No.
No to już będzie na tyle dziś.
Dobra widzowie, to już na tyle. Mam nadzieję, że się odcinek spodobał Brawla. Jak chcecie więcej odcinków Brawl Starsa, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i co. Mam nadzieję, że podoba film. No i co? No i co widzowie, pozdrawiam was, życzę wam miłego dnia, miłego spędzenia czasu z rodziną, bo jest niedługo Wielkanoc i życzę wam wszystkie wesołych świąt. Co? Jeszcze może się film pojawić, może, jak będzie dużo wyświetleń. No i co? Mam nadzieję, że się spodoba. I co? Trzymajcie się, widzowie. No i to. Siemano.